Witam po długiej przerwie. Tak zastanawiałem się, co robić, czy robić to auto, czy nie robić tego auta. Wystawiałem też na O L X-a, na, nie wiem, Otomoto, na sprzedajemy kropka p l. Praktycznie zerowe zainteresowanie. Nawet w sumie nikt, nie wiem, dwie, dwa, trzy telefony były wykonane, żadnych konkretów. Na Facebooku były jakieś śmieszne propozycje. Dlatego też, nie wiem, postanowiłem zająć się renowacją, czyli w pierwszej kolejności samemu będę próbował robić progi w tym samochodzie, od tego zacznę, plus jakaś drobna blacharka, a następnie przez zimę chciałbym zrobić kapitalny remont silnika, plus, no, żeby ta skrzynia została przejrzana. Za czym jeszcze nie wiem dokładnie, gdzie, gdzie wyślę ten samochód do, do naprawy silnika, a także, także no, na bieżąco będę też starał się informować. No i zapadła decyzja o renowacji. Czyli tak, dzisiaj zdjąłem plastikowe osłony tutaj progów. No i tak jak podejrzewałem, no bo to było widać, progi są zjedzone w tym oto miejscu oraz z drugiej strony. Nie wygląda to za specjalnie, ale a, powiem Wam, że tu cała podłoga wygląda nieźle to wszystko. Z tamtej strony już kiedyś nagrywałem filmik, no teraz nie widać jest, ale, ale ten, ale jest widać ten, fajnie, fa-, fajny oryginał. Eee, czyli tak, na pewno ta strona progi, druga strona tak samo progi, eee, plus jakieś kolejne miejsca ogniska korozji. Tutaj zakryte, zakryte farbą. Zobaczymy, o, zobaczcie, nie? Będę chciał to wszystko porobić sam. No, oglądałem się filmów, też trochę mam pojęcia o, o, o tym, o zabezpieczeniach różnych antykorozyjnych. Wiadomo, trzeba to będzie wyciąć lub wyszlif-. Na razie wyszlifuję do zera. Zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. Tutaj tak samo, to już jest taka powierzchniówka. Wyjmę tą plastikową zaślepkę. Z tej strony nie mam oświetlenia dobrego, ale wygląda nie tak źle. Tu jeszcze jakieś purchle. Tu jeszcze. Także no zacznę się w tym bawić. W to bawić. E, reszta wygląda nieźle. E, druga strona nie zdjęta. Podejrzewam, że jest to samo, bo przy zdjęciu plastikowej zaślepek właśnie pokazuje się korozja, ale tutaj dalej, no zobaczcie, no tu jest ok to wszystko, no nie ma, nie ma czego się za bardzo doczepić. Eee, także no taka decyzja, no silnik trzy zero dwadzieścia cztery V A robimy, robimy, działamy, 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 robimy wszystko po kolei. Blacharkę spróbuję samemu zrobić. Lakierowanie też bym sam zrobił, ale nie mam gdzie. W garażu tu nie mam warunków. Może w przyszłości coś, coś samemu ogarnę, ale na, jeszcze, jeszcze do tego daleka droga. Także a, mam nadzieję, że teraz przez zimę będę miał więcej czasu, więcej filmów z renowacji, z tego co będę robił. Także dzisiaj zabieram się za szlifowanie tej rdzy, zabezpieczenie antykorozyjne. No i mam nadzieję, że w tym tygodniu, czy lub nie wiem, no w tym miesiącu ogarnę sobie tutaj, pospawam to wszystko, a zapodkładuję, no i na nowo skręcę i zajmę się drugą stroną. Także dzięki za uwagę, do usłyszenia.